Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Konkurs dzisiejszy, można powiedzieć, no szalony przez ten wiatr.
No w jakiś sposób powtórka z rozrywki można byłoby rzec, bo w ubiegłym sezonie mieliśmy dokładnie taką samą sytuację, do tego był deszcz. Skocznia bardzo wyeksponowana na, na działanie wiatru i tutaj dzisiaj jest taki, przechodzi front burzowy, no było trochę szalone, bo myślę, że to nie do końca było ładne widowisko, ono się dla nas bardzo szczęśliwie skończyło, natomiast wszystko się ciągło, ślimaczyło, trzeba było długo czekać na kolejne skoki i do tego ten wiatr się tak szybko zmieniał, że to było praktycznie nie do upilnowania.
Jeśli chodzi o Krzyśka Miętusa czy Macieja Kota, to wyglądało bardzo źle, jeśli chodzi o warunki.
No tutaj Krzysiek miał w ogóle, że tak powiem, bardzo kiepsko, a Maćka się zastanawialiśmy do końca, czy go w ogóle puścić, czy nie, nie podjąć tej decyzji o tym, żeby go zdyskwalifikowali. Po prostu no, robiło się niebezpiecznie. Mimo tego podjął decyzję i pojechał. Praktycznie w jednym czasie go puściłem, co pojechał sam, tak żeby to nic nie dało i oddał, można powiedzieć, rewelacyjny skok w tych warunkach.
Kamil Stoch, jeden dzisiaj skok, ale chyba no, dobry skok.
Skuteczny przede wszystkim. No, może nie będziemy go teraz oceniać, w sensie dobry, udany bądź mniej udany, przede wszystkim skuteczny w tych warunkach, dający zwycięstwo i to jest chyba najistotniejsze.
Czy można powiedzieć, że poprawił to, co wczoraj szwankowało?
Ale to poprawił, inne rzeczy troszeczkę zaszwankowały, ale tak jak mówię, w ostatecznym rozrachunku przy tych warunkach pogodowych to wyszło bardzo dobrze.
Czy można mówić, że mieliśmy właśnie trochę szczęścia, jeśli chodzi o ten skok Kamila?
Ale myślę, że mieliśmy szczęście przy skoku Kamila, mieliśmy szczęście przy skoku Rafała, pozostali mi trochę pecha, ale to cały plus tego, jak jest wielu zawodników w konkursie, jak skacze szóstka przy takiej loteryjnej, no jest szansa, że ktoś będzie miał szczęście, ktoś inny ma pecha. Gorzej jak tych zawodników jest trzech, trzech, czterech nawet, to już wtedy jest wiadomo tych szans mniej.
No właśnie, Rafał Śliż oddał tak dobry skok, czy też właśnie miał trochę dobrego wiatru?
Rafał jedno i drugie. Skoczył dobry skok, najlepszy tutaj z tego całego pobytu, jak jesteśmy od początku. Podobnie skakał na treningu w Courchevel poprzedzającym zawody. Tu go oddał w konkursie, miał sprzyjające warunki, wykorzystał. Można złożyć gratulacje, bo naprawdę dobry wynik, super wynik.
Przyjemnie w końcu być, że jednak Kamil Stoch pokonał Morgensterna, mimo że nie mówi, cały czas wszyscy mówili, że no nie jest to cel, wiadomo, do, celem są dobre skoki, ale już irytowało to, że Austriak ciągle ciut lepszy.
No jakąś taką <laughs> się go zrzuciło z tego piedestału, ale no Morgi jest takim zawodnikiem, który no można powiedzieć na tą chwilę jest zawodnikiem najlepszym, jest najbardziej stabilnym. W takich warunkach, jakie dzisiaj miały, miały miejsce, wiadomo, że to się może wszystko wydarzyć. Akurat e, miejsce te pierwsze, drugie zajęli, zajęli zawodnicy, a nie, Morgi nie był drugi. Nie, Morgi był drugi? Drugi, no pierwsze, drugie zajęli, zajęli zawodnicy, którzy są aktualnie najlepsi, także tutaj myślę, że nie doszło do jakiegoś zaburzenia. Później jest kilka niespodzianek, ale no to jest, to jest to, co może się stać takie, takie, w trakcie takiego konkursu.
A jak to jest, że właśnie na przykład Kamil Stoch pojechał od razu, a Morgiego ściągano kilka razy z Belgii?
Bo miał za dobre warunki na początku. Tam była taka kuriozalna sytuacja, że ostatnim czymś praktycznie od Freitaga zaczął się wiatr troszeczkę obracać i to było... E, to wszystko jest kwestia, no jest wiatr, który się trzymie w pewnych normach wytyczonych w tych korytarzach i wtedy nawet jak on jest zły, zawodnik dostanie zielone światło, natomiast e, kiedy on minimalnie wykracza poza te korytarze, system się No i nie ma możliwości dania zielonego światła.
Podobno był nawet pomysł, żeby odwołać ten, tą pierwszą serię i jeszcze raz ją rozpocząć pół godziny później.
A tego pomysłu nie słyszałem, tam między trenerami chodziły dyskusje, żeby po prostu odwołać całkowicie, że to jest właśnie taki konkurs, który może, może dać dużo takich niespodzianek i ma mało wspólnego z takim, nie jest fair w ten sposób bym powiedział.
Telewidzowie zauważyli, że filmowaliście te monitory w gnieździe trenerskim.
No nie my, Alex tylko filmował, bo cały czas żeśmy dochodzili do tego, czy jak długo po prostu jest ta dobra faza, bo momentami były takie, że zawodnik siedząc na belce miał bardzo, bardzo złe warunki, wszystko się świeciło na czerwono i dosłownie na jedną sekundę wszystko się robiło dobrze i w tym momencie dostało zielone światło i znowu było źle. I to było dla nas niezrozumiałe, jak można tak szybko reagować i dawać zielone światło.
W takim razie można powiedzieć, że konkurs szczęśliwy. A jakie teraz macie plany? Jak rozumiem, dziś powrót do domu?
Wracamy za chwilę, chłopcy są aktualnie na kontroli antydopingowej. W przypadku trzech zawodników, Kamil, Dawid, Maciek, będą mieć teraz dziesięć dni takiego luzu całkowitego. Chcemy, żeby trochę odpoczęli w ogóle od skoczni, od treningu, zajęli się czymś innym i później początkiem września wracamy do, do przygotowania.
Dziękuję bardzo i gratuluję.
Dziękuję.